Witajcie, siemaneczko, z tej strony The Lorak. Witam was bardzo serdecznie w odcinku, w którym zagram sobie z moim kumplem, ziomkiem tutaj yy, z podstawówki jeszcze, yy, w meczyk, który zaplanowaliśmy sobie na weekend. Przedstaw nam się
Siema, jestem Jacob.
Kuba po prostu.
Kuba.
Yy, tak. Zrobiliśmy taki mały manewr, bo wylosowaliśmy sobie, że tak powiem, zawodników. Yy, później ich dołączyliśmy do składu. Zmieszaliśmy fajne dwa składy. Ja będę grał tym zmieszanym Realem, Kuba będzie grał zmieszaną Barceloną.
Oj tak.
Niestety, niestety u niego to szczęście większe było, jeżeli chodzi o losowanie. Tutaj naprawdę dostałem, że tak powiem, po tyłku, jeżeli chodzi o losowanie, ale jest Neymar, jak sami widzicie już, Neymar jest w składzie, mój skład Realu całkiem dobrze wygląda. Zaczęliśmy od, począwszy od losowania formacji, skończywszy na losowaniu yy, zawodników z każdej pozycji tak naprawdę.
Zawodników.
No, moja obrona jest totalna kicha, ale yy, znowuż pomoc, pomocą nadrabiamy, pomocą nadrabiamy. Trochę ten na napad też za nieciekawie wygląda. No ale zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie, bo naprawdę zacierz miałem wielki przed samym meczem tutaj, żeby to wszystko nam fajnie wyszło. Tym bardziej, że jak w wcześniejszych odcinkach mówiłem wam, że te F P S-y mi nie dawały do, do dyspozycji takiej, żebym nagrywał to przez internet. Ten, ten granie z widzami, czy tam z innymi graczami po prostu online. No ale nam się udało jakimś cudem, nie wiem, może ten internet tak lami, lami i po prostu F P S-y spadają. Ja jeszcze sobie dokładnie wybiorę skład. Jak sami widzicie, tutaj Kuba ma po prostu totalnie dobry skład, a ja po prostu...
Szczęście mi dopisało po prostu.
Tak jest.
Oczywiście Roy, Sturridge i Bale na ataku. Ramsey, Di Maria, Wilshere na, na środkowej pomocy. Jordi Alba, Ramos, Hummels i Dani Alves na obronie. I w bramce De Gea.
Hehe.
<laughs> Dawid.
Hehe w ogóle jest bardzo dobrym według mnie tutaj bramkarzem, bo kurde...
Tak, w FIFA to już jest y, wspaniały bramkarz. Dopracowali go.
Po, po tym upgrade'zie po prostu miażdży system według mnie, bo ja go nawet używałem w moim składzie, jak sami wiecie, yy, w jedenastce, to po prostu broni, broni nie, wyśmienicie. Polecam bardzo serdecznie tym, co mają dosyć sporo coinsów i mogą sobie po prostu pozwolić na taki zakup.
Nie wiem, nawet David De Gea nie jest taki drogi.
Ale w I F ie jest drogi, bo ja mam...
W FIFA tak, oczywiście.
W I F ie ja go mam to...
I w to tak, ale taki złoty, normalny, bez upgrade'u to jest tani.
No, według mnie też jest dobrym wyborem. Bo się fajnie by nam złączył na przykład z Ligą Hiszpańską i Angielską znowuż. No ale dobra. My tu pierdu pierdu, a Ultimate, a mecz czeka. To mnie trochę jedynie co yy, drażni w naszej obronie to jest Benatia, bo on tutaj jest bardzo wolny. Znaczy wolny. Kościelny o wiele lepiej będzie sobie na przykład radził, radziłby sobie z Ramosem niż Benatia. Yy, tak myślę przynajmniej. Zresztą zobaczymy. Ramos jest też tutaj u Kuby, to zobaczymy, jak u niego będzie się spisywać.
Ja sobie od razu dałem na ofensywny.
A co tam?
No cóż.
No będzie, widzę, że kopanina wychodzi.
No oczywiście.
Kopanina jest totalna. No widzę, Kubuś szarżuje, więc trzeba będzie się nastawić na atak i dobrą obronę.
Szarżuję.
No ale dobra.
No i mi tutaj dośrodkowanie nie wyszło coś.
Ja będę grał kontrami, bo mi najlepiej kontry wychodzą, tym bardziej dribbling Neymara, który właśnie sobie chyba... Nie, Neymar. I będzie coś z tego?
I będzie? Będzie czy nie będzie?
Isco.
O, Dawid De Gea obronił.
De Gea broni.
Bale idzie. Wilshere.
Nie, Neymar.
Uuu, prze...
E kurde, przycisk mi się kliknie to. Dobra. Co by tu zmajstrować szybkiego?
Royce.
Czy ci...
Wysokie podanie miało być, ale coś nie pykło.
Pozwolę ci na wyjście z kontrą. Może nie, ja sobie pozwolę na wyjście. Teraz właśnie. Czy coś z tego będzie? Jaja w durę.
No jak tu nie było faulu? Jak tu nie było faulu? Że Neymar mnie sfaulował.
Normalnie. Jaja. Nie, Neymar. Boże, co ja mówię. Patrzę na to, a to Neymar już drybluje fajnie. Po prostu...
Gdzie to był faul? Tu nie było faulu.
No i nie było faulu.
Przywilej korzyści. I tutaj Neymar.
Coś nam się ścięło.
Sieło.
Nie.
Neymar ciągle. Ciągle Neymar i Dani Alves.
Neymarek. Brazylijskie banany wygrały.
Co ty masz do bananów?
Neymar, przecież ten Dani Alves żar, żar bananka fajnie wcinał sobie.
No tak. Jak lubi.
No właśnie. Przecież ja nic nie mówię.
Royce.
Jak lubię banany jeść na boisku, to...
No i coś mi tu nie pykło. No tak powiem szczerze, że tak średnio mi idzie.
Ja się skupię teraz trochę na...
I pięknie Wilshere.
Kurde! Czyści.
Sturridge.
Teraz kontra. Trzeba się bronić, trzeba się bronić.
Kontra. O! Zaszalałem, dobra.
Panowie.
Coś nie pykło.
Dobra, jest, spokojnie.
<laughs>
Może teraz coś się uda. Pogba, Pogba, dobrze, Pogba. Isco. Isco jest dobrym zawodnikiem.
Wilshere, weź to. A.
Pogba, cały czas Pogba. Sanchez, Sanchez, Sanchez.
Ojeja. O! Nie!
Kurde!
Nie! O! A, piękny wślizg.
Ale było blisko. I Sturridge znowu, czy ten Sturridge, kurde, to tempo ma zarąbiste, osiemdziesiąt dziewięć chyba w Ultimate ma.
Stary.
No do tego nawet dobre strzały ma, bo jak go brałem do budowy B P L-a, to rzeczywiście warto w niego zainwestować.
Ramsey. Di Maria.
Yaya Toure. Yaya Toure zaspał.
Sturridge, Sturridge.
I niestety.
Aj, nie dobiegł, kurde, tak było blisko.
Jest Mandanda. Steve Mandanda. Tym bardziej teraz był mecz Francja, Francja-Brazylia. Się też trochę Mandanda z dobrej strony pokazał, moim zdaniem. Było trzy jeden. No dobra.
Wysokie podanie, wysokie podanie i... Mhm.
Yaya Toure. Jaja w durę. Dobre przejęcie. Ach.
Dawid De Gea wyszedł, wybił.
Jakbym ci to teraz tą piłkę wziął.
Weź mi nią.
Ale idziemy.
A, pięknie Dani Alves.
Cholera, no. Nie mam pomysłu w ogóle na...
O, wysokie podanie do Sturridge.
Nie mogą się jeszcze chyba moje ziomki zgrać jakoś.
Aj, aj, aj. Bale. Bale.
Będzie coś z tego? Będzie coś z tego?
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Ale mu zdjął!
Aj.
Nie.
Nie! Tak blisko Di Maria.
Myślałem, że mu zdjął. Myślałem, że będzie.
O, zaszalałem powtórkę.
Naprawdę. Myślałem, że...
Kurde, tak blisko było.
Tak blisko. Tak blisko jak ja.
Tam, aż pół metra zabrakło.
<laughs> I Mandanda. Zaczniemy. Dobre przebicie.
No i jeszcze żółtą kartkę dostałem, no. Żeś w dupę jeża.
Pogba.
Pogba.
Coś czuję, że dzisiaj będzie czer- Coś czuję, że dzisiaj będzie czerwona kartka.
O kurde.
Nie, nie skończy się na, na żółtych.
Nie wiem dobrze.
Bo gramy ostro.
Alba. Co to było? Spalony. Uch.
Gramy ostro, a coś czuję, że będzie, będzie grubo.
Hummel.
Będzie grubo.
Będzie. Kurczę. No i nie wiem za co jest ta nadal żółta kartka, jest niepotrzebna.
Ale idziemy. Neymar. Neymar.
O kurde.
Cały czas Neymar.
Ale mnie Neymar... O kurde.
Cały czas Neymar. Cholera!
Uuu.
Żeby to mocniej uderzył, ale tym po prostu człowiekiem tak się znakomicie mi drybluje, że naprawdę.
Zablokowany strzał.
Jeszcze raz Neymar. Tu źle przekręciłem przyciski niepotrzebnie. Ja cały czas na klawiaturze że gram, a tutaj Kubuś.
Wybij, wybij, bardzo dobrze.
Będzie, będzie, będzie czerwona!
Nie!
Tak jak mówiłem!
Nie! Nie!
Czerwo! Di Maria do domu! Jest czerwona!
Nie! Nie wierzę.
Jest do domu!
Czerwo mi walnął.
Krowy doić. <laughs>
Nie no. Mur ustawiony.
Jaja! Jaja! Gol! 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 Gol!
Nie!
Dziękuję! Jaja Touré!
Nie!
Ale to przymierzył. Wyśmienicie.
Powieszę go chyba za te jaja.
<laughs>
Złapię, utnę mu, wyrzucę psu.
Jaja bardzo ładnie to wykorzystał. Tak jak ja chciałem.
Jaja, jaja.
Jaja Touré.
A idź pan. Nie powiem w co. I z dół. Bale, Bale tu szaleje.
Jaja Touré.
Bale. Przeszedł, przeszedł. Aj, za mocno wysunąłem sobie piłkę. A mogła być piękna akcja. No cóż.
Jakoś już jest kontra. Moja ulubiona kontra.
Kontra. Już jest kontra.
Te... Aaaa.
A, Jordi Alba na posterunku.
Jeszcze nie, jeszcze Jaja Touré czyści.
No.
Ale kurde, przełączyły mi się ten...
Touré.
Yy, za bardzo piłkę sobie odwaliłem.
Royce, Sturridge.
Ale stary.
Royce. Aj, za...
Przerąbane. Aurier czyści.
Tutaj za dużo.
Aurier czyści. W ogóle co mi się nie podoba, to overall Klisiego. Miał, miał, ma w Ultimate osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa, a tutaj siedemdziesiąt osiem.
Uuu. O kurde, po co tyle wślizgów robię?
Tevez, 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 Tevez.
Tevez, nie, nie, nie.
Nie.
A, David De Gea.
Rogala chciałem puścić, ale nie wyszedł, niestety. Za słabo.
Chciałoby się. Bale.
Chciałoby się, no kurde.
<laughs> Bale. I tu był faul, tu był faul. Jak nic na Bale'u. Starycz.
Za dużo oglądasz meczy Barcelony i później masz ból dupy.
No chyba nie, dziecko. No co to... Co to już nie wiem co to było. Jordi Alba.
Jaja Touré, nie.
Dośrodkowanie i dupa.
Idziemy, nie, nie widzimy z kontrą. Ale coś jeszcze może, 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 nie.
Ramos. Mmm, a nic. Już będzie, już zaraz będzie koniec.
Sędzia kończ, bo już jest, nie, chociaż, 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 wysuń się, nie, nie wysunie się, ale tutaj wyj, tak jest!
O kurde. Nie, nie, Neymar, nie, Neymar, nie, nie ma.
No i De Gea wyczyści, kurde, wiedziałem.
Nie.
Wiedziałem, że to De Gea wyczyści.
Dobrze, mam De Gea na bramce.
Ale jeszcze, jeszcze, no jeszcze.
Jeszcze jest.
Nie, Isco, Neymar, Neymar.
O, o, tak blisko było.
Znowu Rogala. No i zobaczmy, co tam się działo po pierwszej połowie. Chyba trochę sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent, strzały sześć do jednego.
O.
Według mnie ta, ta, ta przewaga, ta przewaga po tej czerwonej trochę jest widoczna.
Di Maria niepotrzebnie czerwoną kartkę, niepotrzebnie.
Ale zaraz sobie zrobię zmiany, bo Sanchez tutaj nie, nie ma swojej pozycji. No.
Ja sobie a, zrobiłem akurat y, atak na całą drużyną. No co? Raz się żyje.
Tym bardziej, że masz czerwoną, musisz atakować.
No właśnie. I według mnie jak zrobiłem atak całą drużyną, to za duże dziury mi się zrobiły w obronie. Wtedy. No i znowu rzut wolny.
Jaja Touré. Tu było, tu jest szansa na...
Jaja. Złapie go za jaja i nie trafi.
Chociaż czy Pogba jest lewonożny czasami? Nie, chyba nie, nie jest prawonożny.
Nie, prawo jest.
Coś mi się po prostu przywidziało. Ale Jaja Touré. Jezus kochany!
Nie no, ja myślałem, że już to padło. Mówiłem, złapie go za jaja, za jaja już nie strzeli.
Touré ma dobre te, te, te wolne. Chociaż mogłem brać Krosa, nie wiem. Krosa mam w Ultimate i przyznam wam szczerze, że bardzo dobrze wykonuje te wolne. Ale dobra. Mam tutaj Turego, to bierzemy jaje.
Dobrze. Bale, wypuszczę na Bale'a. Bale leci.
Coś tutaj Kliszy nie może nadrobić.
Bale. Dośrodkowanie? Nie, rzut rożny jest. Zablokował mnie.
Kliszy, Kliszy nie może nadążyć za tym Bale'em.
Jeśli. Royce.
To mnie gnębi.
Sobie tu poczekam.
Wlo-, obo-, oprócz Klisiego wylosowałem Wawrzyniaka na lewą obronę, więc mój, moje szczęście naprawdę.
I... Aj, tak blisko. Jordi Alba. Co on zrobił?
Później, póź-, później jak będziecie, będziecie chcieli po prostu, to mogę wam w komentarzach opisać dokładniej, szczegółowo.
Co on zrobił? O, Sergio Ramos.
Cholera!
Ramos. Ramos.
Cholera, ale błąd.
Ramos. Obrona. Sturridge.
Jaki błąd!
Sturridge.
Jezus, zagadałem się.
BUM!
Aleluja.
A, piękny gol.
Cholerka.
Aha.
Ale dobra.
Szczęście mi dopisało.
Jakby, jak chcecie, to mogę wam w komentarzach opisać dokładnie, że tak powiem, jak to wyglądało to nasze losowanie. Bo to naprawdę też fajnie wyglądało. Ale to...
Jordi Alba. Uuu.
Neymar, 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 cały czas Neymar.
Nie, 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 nie. Neymar nie, tylko nie, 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 nie.
Neymar... BUM! A Jezus, nie po ziemi, nie po ziemi.
Ramsey. Ramsey na pos posterunku. Jordi Alba.
Neymar strzelał, ty ślepy jesteś? Strzelał, a Hehe obronił.
Wy Wysokie podanie do Ramosa. Ramos leci.
Dobra. Skąd tu Ramos jest do ataku? Do cholery.
Nie wiem, Bale.
Ustawiłeś go do ataku?
Nie, na obronę.
What the fuck? Isco.
Uuu. To była chyba poprzeczka.
Dziwne to było. To nie była poprzeczka.
Nie? Nie, obok strzelił.
Chcesz piłkę? Masz. <laughs>
Nie, dzięki.
Jaja Toure.
Nie, ja, ja znowu.
Jaja, kurde, zaspał Neymar.
A, Alba. Nie, Hummels, przepraszam bardzo.
Neymar zaspał trochę. sześćdziesiąta minuta, jest jeden jeden, gdzie ty masz czerwoną kartkę, cholera, no. Jeszcze jaki błąd! Ja pierdzielę.
Sturridge, Sturridge. Lecę i... No nie no, Kościelny.
Ale dobre, Kościelny dobrze przyjmuje. Dobrze czyści.
Jezus Maria.
Jak sami widzicie, warto kupić Kościelnego, czy budując sobie tam skład w karierze, mieć tego tani i dobry.
Tani jest Kościelny. Tani i dobry jest.
Ma osiemdziesiąt jeden tempa. I dobrze czyści.
No. Overalla ma chyba osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa no.
Dobrze się łączy, bo to hybrydy angielska, francuska.
Nie, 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 tylko nie, nie Tevez, nie!
I Tevez! Tevez, Neymar, dziękuję, dziękuję bardzo.
Nie wierzę.
O to chodziło, Neymar, wreszcie i płyniemy.
No jak mówiłem wcześniej, zrobiłem atak całą drużyną i za duże dziury mi się po prostu zrobiły w obronie i...
Skok. Ale miałeś na jeden jeden, to mogłeś do karnych pilnować. <laughs>
No mogłem, no ale wiesz.
sześćdziesiąta piąta minuta. Chciałem mieć tego gola i mam. Jeszcze by się przydał jeden.
Bale.
Jeden by się przydał, taki no otuchę.
Bale. Leć, aj, za...
Kisi czyści.
Czyści.
Wyczyści.
Oj, Bale znowu dośrodkowanie i nie ma.
I kontra, szybko, szybko panowie. Dobrze, Pogba.
O Jezu.
I idziemy.
I trzech na jednego, nie wierzę.
Trzech na jednego Banda Łysego, będzie coś z tego, mówię ci. Będzie.
Nie, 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 nie.
I...
Nie ma, Dawid De Gea łapie.
Och.
Uch, tak blisko.
Znowu Neymar. Błąd, mój błąd przycisku, Jezus.
Bale, Bale. Wypuszczenie na Ramos?
Zamiast...
Co on znowu tam robi? No co on robi na ataku?
Zamiast przycisku tego... Yy...
Poprzeczka, Jezus Maria! Taki ładny strzał i poprzeczka, to...
Chciałem zrobić zwód taki, żeby udać, że niby podaje. Mi kurde podanie wyszło.
To powinno być gol, jak nic.
Dobra, nie, nie podniecaj się tyle, bo jeszcze...
Metalowy pręt.
<laughs> Jaja ci stano.
Jaja Tura znowu.
I co będzie? He, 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 he.
Jaja nie stopają, pała stoi.
Uwaga. Cicho, cicho. Cicho, cicho.
Nie, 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 nie.
Alexis, Alexis, Alex.
Nie.
Kręciołek.
Nie.
Będzie coś z tego.
O, Wilshere.
Kurde.
A nie ma to jak Wilshere. Jest niezawodny.
Ach.
Royce.
Kupa.
Royce leci. Royce. Royce.
Jak go wystawili?
Dośrodkowanie. Aj.
O święty Jezusie.
Tutaj muszę zrobić zmianę.
Chyba zrobimy też sobie zmianę. Wpuścimy Müllera, Griezmanna.
Wilshera zmieniłem na Robbena i tyle.
Kroos będzie czyścić, bo to też... Kurde, nie mam S P D oprócz Pogby. Dobra, niech będzie już ten Kroos. Cholera.
Nie wiem, nie wiem po co zmienił Wilshera na Robbena, ale no cóż.
Zelo. Będziesz miał szybką pomoc.
No szybką pomoc w ogóle.
Kroos, dobrze już się pokazuje.
Neymar znowu, nie!
I będzie, będzie, no będzie.
Nie, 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 nie.
Gol! Cholera, jest! Jest!
Znowu.
Mecz jest Loraka. Lola, Lolak wygla.
Co? Tak blisko znowu. Nie, no, nie wierzę.
A fajnie tak zagrać. Sobie ze starym kumplem, kurde, już się ma po osiemnaście lat praktycznie. A my FIFA napierdzielamy. Tu jaki błąd, cholera.
Tak blisko było znowu. <laughs> Przestawię sobie na autobus, żeby bardziej obrona działała.
Teraz to już nawet nie masz co stracić, więc...
No, ale wolałem dać na obronę, żebyś znowu mi nie był, nie wbił.
Żeby nie dostać sześć jeden.
Tak. I tutaj Hummels. Uuu.
Ramos...
Ramos.
Ramos czasem nie miał żółtej?
Żółta.
Wcześniej już?
Nie, nie było. Pierwsza chyba to będzie dla Ramosa. Tak jest.
Szkoda.
Szkoda, szkoda.
Tak, szkoda, żeby <laughs> drugi piłkarz opuścił. Ale jaja w durę. Czy coś?
Tutaj się zmieniłem na bramkarza. I tutaj nie wiem po co tak wyszedłem bramkarzem.
Cholera.
No, no dobra.
Jaja turę.
Żółte kartki. O kurde, mam trzy żółte kartki, spoko.
Trochę przycina.
Schürrle. Co on robi na prawej pomocy? Czy Bale był?
To zmieniłeś Bale'a widocznie.
Nie, nie zmieniałem Bale'a. Royce'a zmieniłem. Uj, tak blisko było, mogłem wkręcić.
Trochę nam się...
Mogłem finezyjnym.
Trochę nam się przestawiło nagrywanie, ale jest już, już jest opanowane.
Ramsey. Co ja... Co on zrobił? Nie, nie wierzę.
Nie no, ja już tutaj nic raczej nie będę musiał gonić, strzelać bramki, więc spokojnie będę sobie już grał. Tu nie ma nawet sensu szarżować ziomków moich. Müller, jeszcze Müller. Chcę, chcę zobaczyć, jak ten Müller go kopie, bo go wygrałem w darmowej pasce w Ultimate akurat.
O nie.
Jak były te darmowe urodzinowe, to Müller mi się trafił.
No.
I z Götze.
Jeszcze pięć minut. O nie, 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 nie. Tevez. O, David De Gea. Na posterunku. Tylko trzy bramki wpuścił.
Czyżby koniec?
Nie.
Nie.
Rzut wolny dla mnie.
Rzut wolny.
Już jest prawie koniec.
Już jest pogrzebany mecz.
Jeszcze cross, jeszcze cross, próbuję coś. Neymar, Neymar, nie.
Hummels, Sturridge. Czy coś z tego będzie leć? Ajajajajaj, jeszcze kontuzja. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że tu jest kontuzja. Ciekawe, no, kontuzja. Higuain musiałem puścić.
Dobra, kończymy już ten mecz, bo...
Nie no, trzeba poćwiczyć i musi być rewanż, jak nic.
Tak. Jakbyście chcieli rewanż, w sensie rewanżu oglądać, czy w ogóle z innym jakimś tam sobie znajomym, to piszcie śmiało. No i tak wyglądałby yy, cały mecz. Jest to przewaga po czerwonej kartce widoczna moja. No i my też będziemy się kończyć. Cześć, trzymajcie się ciepło. Jeśli filmik wam się podobał, łapkujcie.
Łapkujcie. Na razie.
Cześć.